Ostatni! Ostatni poziom w Rusty Lake Hotel! Jestem bardzo zaciekawiony, jaki jest... Proszę mi... Mamy cygara. Pan Sowa, bo to mówi, że muszę dostarczyć kolację dla pana Sowy. Na drugim piętrze był pokój prywatny, jeśli się nie mylę. Mr. Owl. Musimy zrobić pana Sowę? Znamy tą maskę tutaj, gdzie klikam, po prawo. Miał Albert. To nie wiem, to może... Pan Dzik? To jest sęp, bo to jest królik, to jest...
There we are. The last dinner.
Teraz... I teraz mamy ostatnią kolację.
Thank you for all the memories.
Dziękuję za te wszystkie... Memories, memories, memories. Wspomnienia.
And Harvey,
I Harvey! Ci! Pamiętacie, mówiłem, że ta papuga w Rusty Lake Roots to jest Harvey. Ale ja myślałam, że tutaj będzie gdzieś w jakimś pokoju Harvey. Ale to my jesteśmy Harvey.
I'm really glad you brought the cigars.
I bardzo dziękuję, że kupiłaś te cygara.
The lake will be grateful.
Rzeka będzie wspaniała.
Take a look at the black cubes, would you?
Zobacz chwilę na czarne kostki. Czy ty... Jakie czarne kostki? Jeleń albo Albert? Jeleń albo Albert? Dzik? Królik? Sęp? Gruchacz.
The memories are not only the key to the past, but
Wspomnienia nie są tylko kluczem do przeszłości, ale też do przyszłości.
also to the future. Have a look.
Zobacz. O! Okej.
O! Nie wiem, kto to jest. Kto ty jesteś? Mordo. Nie mogę klikać. Jestem ciekawy. Dobra, bo to jest ten Rusty... Bo to jest ten hotel pod Rusty Lake. To be continued. Star. Miałem dwa perfekty. Trzy, dwie gwiazdki. I Rusty Lake Cigars. Okej. Thank you for playing Rusty Lake Hotel. The history of Rusty Lake continues. So far as the secret did you got our stars win a secret code? Ooh. Rusty.
Good afternoon. Let me introduce myself.
To jest początek. To jest początek.
My name is Mr. Owl. I am the owner of the Rusty Lake Hotel.
Okej.
Oh, look, the guests are arriving. They all have their own reasons to be here.
Zobaczcie.
And I have my own reasons to let them stay. We will be having 5 dinners. Make sure every one is worth dying for.
Tak.
I'm sure it's going to be a wonderful week. Let's make some memories.
A, to dobra, to ja nie pamiętałem. Teraz się zaczyna wszystko od nowa, ale ja nie będę zaczynała od nowa. Może spróbuję na 100% i może pokażę ten sekretny kod. Otóż nie, nie chce mi się. Przeszłem Rusty Lake Hotel, uczciwie. Pokonałem, zabiłem każdego, zrobiłem 5 kolacji. Każda kolacja miała minimum dwie gwiazdki. 3, dwie gwiazdki i 2, 5, 3 gwiazdki. Zdobyłem cygara. Main menu. Zobaczcie. Parę słów o Rusty Lake Hotel. Też połączone z Rusty Lake Roots. Czy były nawiązania? Tak. Bardziej chyba Rusty Lake Hotel do Rusty Lake Roots, bo na przykład widzieliśmy czaszkę, którą na przykład Albert założył, kiedy był ten poziom złodu i gdzie musieliśmy pobrać dwie ofiary od Idy i Samuela.
Były podobne przedmioty, zapałki, nóż i parę jeszcze. Były postacie. Mr. Crow, czyli pan Kruk, który był też Rus. I gdzieś chyba w tym sekretnym poziomie, który dzisiaj, który no 30, akurat wy oglądacie to pierwszego, ale był tam, powiedział Aldous Vanderboom. Aldous Vanderboom, tak dobrze powiedziałem? Dobrze powiedziałem, tak. Aldous Vanderboom powiedział, że pomoże panu Puchaczowi, czy inaczej Sowie, panu Sowie. I faktycznie widzieliśmy pana Kruka w recepcji. Czy te kolacje miały sens, czy miały głębszy? Moim zdaniem nie. Najważniejsze, żeby zyskać te czarne kostki, czyli memories. Czy w tej windzie, w której jechał taki gostek, czy to był główna postać, którą operujemy w Rusty Lake Hotel? Myślę, że nie. Bo nawet zwrócił się pan Sowa and Harvey. I Harvey, dziękuję za, że mi kupiłeś cygara. Słuchajcie, hej, to jest od razu narzucenie. Pamiętacie Harvey? To była papuga. A jestem serio ciekawy, czy to, bo no było takie, są tutaj kształtne stworzenko. Na przykład pan Kruk, który wcześniej był Aldusem. Chciałam powiedzieć Albusem Dumbledorem, bo czytam Harry'ego Pottera, <laughs> ale nie, Aldusem Vanderboomem. Na przykład Harvey mogła być kimś innym przed przemienieniem się w papugę, a w ogóle podobno William Vanderboom, ten drugi, nie ten pierwszy, gdzie umarł w 1860 roku czy coś takiego, tylko ten drugi z tych 10 ofiar i 3 timepieces, to podobno nie nazywa się już William Vanderboom, tylko Laura Vanderboom. Ale chwila, czy... Znaczy się... Jestem ciekawy, bo na pewno będziemy ogrywać sobie Rusty Lake Paradise. Czy Keep Escape?
Może, jeżeli będzie mi się chciało. Jeżeli mi się by nie chciałoby, to nie liczcie na to, że najpewniej sobie zobaczę i zrobię taką wielką teorię, o co chodzi, jaka część miała wspólną do tej historii. Myślę, że Rusty Lake Roots to najbardziej to chyba wskrzeszenie właśnie Williama jako Laura Vanderboom, bo Rose nawet, pamiętacie, w sekrecie powiedziała, że jej córka wróci, a wiedzieliśmy pod koniec Rusty Lake Roots, że Rose trzymała dziecko. Nie wiedzieliśmy, czy to było William jako postać chłopca. Spodziewałam się, że tak, albo dziewczyny. Okazało się, że dziewczyny. Serio, akurat mam tutaj mało pytań. Kim jest pan Sowa? Może w Paradise, który jest jeszcze, bo hotel jest tak w połowie Roots, a na przykład Paradise jest wcześniej niż Roots i Hotel. Czyli będzie, może tam będzie pokazane, kim był. Słyszałam, że będzie Jacob i to będzie pan Sowa. Będzie Nicholas, że będzie to pan Sowa. Że Laura Vanderboom trzecie wskrzeszenie Williama i to będzie pan Sowa. Ale nie, William to nie mógł być, ani Laura, ponieważ w połowie, czyli jeszcze nie było drugie wskrzeszenie. Wow, serio, zrobiłem 4... Serio, zastanówmy się. Ja w tej chwili, to jest ostatni filmik, robię sobie przerwę. Generalnie chyba na czytanie, na po prostu spędzanie. Chciałbym też na porozmawianie. I potem wrócę. Rusty Lake Paradise. I kiedy będziemy już zobaczymy ten Paradise, to ja sobie po prostu podsumuję sobie te trzy części i powiem, na przykład to moim zdaniem był panem Sową, kto był panem Krukiem, czy na pewno William to był, czy była to Laura, znaczy się, bo to raczej będzie w Escape przedstawiona Laura. I to może zrobimy. Dobra, mam tyle pytań, mało odpowiedzi. Z tej strony był Adek Adek. To była seria Rusty Lake Hotel. Roots też zakończone. Hotel teraz. Nie na 100%. Nie wiem, czy ten sekretny kod jest potrzebny może. Nie wiem. Widzimy się w następnym odcinku za tydzień, półtora tygodnia, 2 tygodnie. Pa!